Hejo!
Hejo!
Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś w życiu, że chcielibyście coś zmienić, chcielibyście zmienić swoje życie i tak dalej, ale strach przed tą zmianą Was paraliżuje i nie jesteście w stanie tego zrobić?
Bo jak tak, to mamy rozwiązanie, także oglądajcie dalej.
Tak, chyba że po prostu lubicie nas oglądać, to też zostańcie!
Czołówek!
<laughs>
Jeszcze raz.
Moi drodzy, dzisiaj przed nami widzicie mnóstwo kolorowych pyszności i dużo zdrowia, ponieważ będziemy robić zdrowe, pyszne sałateczki.
Będzie tutaj sałatka z gruszką i z halloumi oraz sałatka z tofu.
Jest.
Ja nigdy nie jadłam sałatki z tofu.
Sałatka z tofu, która akurat się marynuje, jest w takiej marynacie a la sweet chili troszkę. Dodałam szczyptę chili, syropu klonowego, sosu sojowego, sosu, po prostu czosnku i no, więc myślę, że będzie pysznie. A ja tak się w ogóle zastanawiam, czy my zaczynamy od tego i to tu, czy robimy to z rukolą? Do tofu ja lubię.
Może, a do tofu.
Do tego rukola, a do tego to.
A co to jest to? A tu?
Miks. Czy ty się boisz zmian?
Dobra. Ja jestem przerażona każdą zmianą, która się dzieje.
Jezus, ja też.
Ja po prostu... Kiedyś to ja w ogóle bym powiedziała, że ja sobie nie radzę, nie? Bo po prostu jak ja miałam coś zmienić, to stwierdziłam, nie, może mi nie jest jednak tak źle.
Ja to samo! Beja zawsze mówi, nie no weź, no zrób to, a ja tak, nie, jednak jest okej, wiesz, ja wcale nie narzekam, nie?
Kiedyś miałam z tym, ogromne problemy, które jakby troszkę się zmieniły wtedy, kiedy zdecydowałam się na spontaniczną aplikację na Erasmusa.
Mhm. Mhm.
I ja się czułam, to był mega spontan, w ogóle nie przemyślałam tego nigdy.
To był spontan? To nie była przemyślana decyzja?
Ja jestem takim turboracjonalnym człowiekiem i pamiętam, że aplikując na Erasmusa właśnie miałam takie poczucie, coś jest nie tak w moim życiu.
Okej. Mhm.
No nie wiem co, potrzebuję jakiejś zmiany, potrzebuję jakiegoś powiewu świeżości i zaaplikowałam z taką myślą, że dobra, dostanę się, ale najwyżej po prostu zrezygnuję, jak wiesz, już mi minie ten spontan po prostu.
Mm. Mhm. Dobra.
Ale jak dostałam informację, że się dostałam i że jak zrezygnuję, to już nie będę mogła aplikować jeszcze raz na jakieś tam przyszłe Erasmusy, to miałam takie, oj, ja teraz albo nigdy, a wiesz, ja bariera językowa, w ogóle jak się mam wyprowadzić z kraju, co ja w ogóle sobie myślałam, jak ja aplikowałam, a teraz głupio mi jest zrezygnować.
No. Teraz albo nigdy. Mhm. Mhm.
Ale kurde, to był najbardziej magiczny czas, jaki ja przeżyłam w życiu.
Mm.
Od tamtej pory myślę, że te zmiany wprowadzam częściej i po prostu bardziej mam takie poczucie, no jolo.
Mhm. A co się może stać?
Co się może stać? Od tamtej pory robię takie rzeczy czasem spoza schematu mojego i nigdy jeszcze na tym nie wyszłam źle.
Mhm. Mnie z kolei bardzo często blokuje to, co sobie inni pomyślą o tym, o mojej decyzji na przykład, albo o tym właśnie, co robię, albo czy sobie dam radę. To też jest zawsze takie, Nie wiem, zmiana roli w pracy to jest takie, czy ja sobie poradzę? Przecież ja jestem taką małą werką. Radzę sobie z tym w ten sposób, że właśnie robię to i to w ogóle każdy krok naprzód, każda zmiana jakby uodparnia mnie na przyszłe zmiany, że czuję, że jestem mocniejsza w momencie, kiedy muszę podejmować kolejne decyzje o kolejnych zmianach. No i też staram się wypisać sobie takie plusy i minusy każdej z tych sytuacji, czyli sytuacji, w której się znajduję obecnie i sytuacji, która się wydarzy w momencie, kiedy zrobię tą zmianę. Żeby też być gotowym na to, co się może wydarzyć, jak podejmę jakąś decyzję i tak dalej, i tak dalej.
Jak chcemy zmienić coś w życiu, to znaczy, że coś nam nie odpowiada w tym życiu.
Mhm.
Jeżeli czujecie takie <laughs> poczucie, jeżeli czujecie takie poczucie, że czegoś wam brakuje, to znaczy, że trzeba wyjść z tej strefy komfortu i zrobić coś, czego jeszcze teraz nie robiliście.
No. Mhm.
Słuchajcie, jak macie takie poczucie, że jesteście stworzeni do czegoś większego, do czegoś innego niż wasi rówieśnicy, no to nie możecie osiągnąć tego poprzez robienie tego samego, co robią rówieśnicy.
Mhm. Mhm. Tego samego, co inni. Mhm. Bo bardzo często ludzie idą po prostu, wiesz, takimi utartymi ścieżkami już, bo tak jest prościej, tak?
Musicie wyjść poza schemat.
Na przykład jesteś na studiach i wszyscy po studiach biorą ślub, mają dzieci i tak dalej, biorą kredyt na mieszkanie i tak dalej i pracują na etacie, oczywiście 8 godzin i tobie się to wydaje, że to jest normalne, więc ty też powinnaś pójść tym torem. Ale co jeśli ty też idziesz tą ścieżką i nagle czujesz, o Boże, nienawidzę tej roboty i w ogóle i...
W ogóle nuda, nie? A wstyd przyznać, bo wszyscy wokół to robią.
Tak, i no trudno, każdy narzeka na swoją pracę, więc tak już musi być, może się przyzwyczaię z czasem. A co jeśli się nigdy nie przyzwyczaisz i właśnie spędzisz całe swoje życie w takim właśnie poczuciu, że mogłam to zrobić, ale nie zrobiłam, no i trudno, już muszę z tym żyć i już nigdy nie spróbuję. To, co jeszcze mi bardzo pomogło w zmianach, były słowa mojej jednej przełożonej. Tam byłam na stażu i wtedy usłyszałam takie coś, że jedyną pewną rzeczą jest zmiana. I to mi tak siadło to zdanie. No.
A co chciałam powiedzieć? Poczekajcie.
Mhm.
Zjem i sobie przypomnę.
Zjedz. Ja też sobie zjem. A, pyszniutka.
O czym ja mówiłam? Każdy z nas przeżył pierwszy dzień w przedszkolu, pierwszy dzień w szkole, pierwszą wizytę u lekarza.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, kurs na prawo jazdy. Ja byłam przerażona w ogóle kursem na prawo jazdy.
Jezu, to było straszne.
A teraz chillera.
Mhm.
I jakby chodzi o to, że czasem sobie nawet nie zdajemy sprawy z tego, że my jesteśmy zdolni do tych zmian.
Mhm.
I one nie są wcale takie straszne. I najgorsze i najlepsze zarazem w tym wszystkim jest to, żeby się przekonać, czy jakaś zmiana jest straszna, czy nie. To trzeba pójść w jej kierunku.
Ją zrobić.
No.
Jeżeli chcesz pójść w kierunku tej zmiany, ale chcesz się utwierdzić, że robisz dobrze, to powiedz o tej zmianie twojej rodzinie albo twoim znajomym i przed faktem.
Mhm. Ale po fakcie czy przed faktem? A ja słyszałam, żeby właśnie nie robić.
I słuchaj, ale słuchaj, te osoby będą próbowały cię odwieść.
No dobra, no.
W stylu takie, nie, nie zakładaj własnego biznesu, bo wiesz, jak to jest i w ogóle tak, dokładnie.
Najwięksi hejterzy są w domu. <laughs>
<laughs> Bardzo często tak jest, nie? Że oni, wiesz, po prostu chcą cię uchronić przed tym, przed tymi ewentualnymi negatywnymi konsekwencjami, więc będą ci mówić, nie, wiesz co, lepiej tego nie rób, lepiej nie idź na te wyjście albo nie rób czegoś tam, no nieważne. I wtedy ty chcesz bronić tego pomysłu, więc wpadają ci argumenty, dlaczego ty chcesz to robić i dzięki temu przekonujesz też samą siebie, że okej, warto to zrobić.
Mhm. Ciary.
I masz takie
No nie no, zmiany, powiem wam, nie da się rozwijać bez zmian.
Są super.
Po prostu, bo będziecie stać cały czas <clears throat> w tym samym miejscu. I to nie muszą być jakieś drastyczne zmiany, ale ja powiem szczerze, ja mam prawie 24 lata i ja nienawidzę dzwonić do obcych ludzi.
No. No.
Nienawidzę. Nienawidzę umawiać się do lekarza, na jakieś wizytki.
Dlatego bardzo szanuję miejsca, w których jest aplikacja do umawiania się.
Ja też, albo mail. Czasem, no kurde, trzeba. Ostatnio tak miałam, że musiałam się umówić chyba do lekarza, czy gdzieś tam i musiałam zadzwonić.
Mhm.
I miałam tak, i ja się do tego zbierałam, nie wiem, 2 dni, żeby zadzwonić.
No. No, serio?
Ja wiem, ja naprawdę, ja po prostu, ja nie potrafię tego wytłumaczyć, ale ja to i tak robię i czasem mam tak, że zabieram się w 2 dni, a czasem mam tak, że zabieram się w 10 sekund, bo chodzi po prostu o to, że ja to i tak zrobię.
Kasia. Oj. Mhm.
I czasem pomaga mi takie myślenie, że i tak to zrobisz, więc czemu tego nie po prostu nie oderwać tego plastra już, pyk, tylko się nad tym rozwodzić, więc takie myślenie też mi czasem pomaga, że miejmy to za sobą, albo nie myślę do przodu i nie staram się przewidzieć negatywnych scenariuszy jakichś, typu wyjdę na pajaca albo coś, tylko robię to i wtedy się zacznę martwić, jeżeli wyjdę na pajaca, to wtedy jakby zacznę myśleć o tym.
Mhm. Tak. Mhm. No. No. Mm. Tak, po co się martwić na zapas? Mhm.
Właśnie się nie zafiksować na tym, że tak, że jak mi się nie uda, że wyjdę na pajaca, że jakby nie wiem, będzie mi wstyd i to cię już hamuje.
Na tych minusach. Mhm. Tak.
Róbmy to!
No i co z tego, że im będzie wstyd?
No właśnie, jakby ludzie o tym zapomną.
Wstyd też jest potrzebny i w sumie o tym <laughs> mówiłyśmy już w naszym odcinku o wstydzie.
No właśnie, zachęcamy, bo on też był bardzo fajny.
Mhm, tak. Mhm.
Ale co chciałam powiedzieć? Ej, w ogóle bardzo często gubię wątek i znowu mi się kojarzy to z odcinkiem o skupieniu, ale przysięgam, że nie jest tak specjalnie, że ja z rękawa chcę te odcinki wyrzucać.
No. <laughs> No.
Tylko nie mogę się skoncentrować dzisiaj w ogóle, bo to tak ładnie pachnie.
Bo tu jest dużo rzeczy i się dużo dzieje i tak dalej.
Jest bardzo kolorowo i nie mogę się skupić.
Tak, jest ciężko.
Im częściej wychodzimy z tej strefy komfortu, tym większy komfort czujemy z dyskomfortem.
Mhm.
Wiecie, o co chodzi? Że czujemy się lepiej z dyskomfortem. To nie jest coś takiego, że postrzegamy dyskomfort jako coś złego.
A, tak, tylko się już rozgaszczamy w tym gównie.
Były jakieś badania, niestety bardzo mi przykro, nie powiem wam jakie, bo nie pamiętam, ale były jakieś badania, że człowiek woli wiedzieć na 100% na przykład, że zachoruje na jakąś chorobę, niż wiedzieć na 50%, że może się to zdarzyć, bo wtedy właśnie nie jest tego pewien.
Mhm. No.
I jest taki strach przed nieznanym.
A.
Że człowiek nawet woli wiedzieć, że coś złego mu się przytrafi, niż tylko tak spekulować, czy wiecie, czy na przykład, nie wiem, wsiadasz w samolot.
Mhm.
Ludzie się boją, że coś się stanie z samolotem czy coś.
No.
No to są mega zestresowani.
No, no, no.
A jakbyś siadała w samolot i wiedziała, że się zaraz zepsuje, no to też byś się pewnie <laughs> zestresowała, ale byś się pożegnała z kim trzeba i na razie. Więc po prostu ludzie mają takie mechanizmy, oni się po prostu stresują tym, czego nie znają.
Hmm. Mhm. Mhm.
I im częściej wychodzimy z tej strefy komfortu, tym po pierwsze rozszerzamy tę strefę komfortu, a po drugie nie czujemy się już tak sparaliżowani tą zmianą, która
Mhm. Mhm. Tylko podejmujemy po prostu akcję i zaczynamy działać.
na przykładzie tego, że jak nie wiem, raz usłyszysz słowo nie od kogoś, bo kogoś poprosisz, to boli strasznie.
Mhm.
Masz takie ała.
No.
Ale są takie różne doświadczenia, że możesz chodzić w miejsca i zadawać pytania takie, gdzie po prostu wiesz, że odpowiedź będzie nie. Na przykład przychodzisz do baru i mówisz, czy mogę dostać darmowe piwo?
No.
I oni ci powiedzą, <laughs> głupia jesteś, no nie. Chociaż możesz to udać, bo jakby nigdy nie wiadomo. I wtedy się jakby uodparniasz też na to, że ktoś ci może odmówić.
No.
I o to samo chodzi z...
A, jesteś tego świadoma i następnym razem już...
Tak. Nie przeraża cię myśl, że a nie wiem, nie pójdę do szefa, szefowej po podwyżkę, bo na pewno powie nie.
Mhm.
No sprawdź, zobaczymy, co się stanie.
No i trudno, powiem, to tak.
Powie to powie, no. Najgorsze, co się może stać, to powie nie. Więc jakby i tak będziesz do przodu.
No właśnie, to nie jest najgorsze.
Jak to nie jest najgorsze? Jak nie dostaniesz podwyżki? Jak o nią prosisz? No dla mnie trochę lipa, ale no nie wiem.
No, no jest, ale jeszcze gorsze mogło być zwolnienie cię na przykład.
O Jezu! Ej, to by bolało, to by bolało.
Ej, no. No widzisz?
Idziesz po podwyżkę?
No.
No to dobra, to możecie mieć dwa myślenia. Albo takie turbo drastyczne, ale też działa werki.
Aha.
Że jakby no to nie jest koniec świata.
Że nie, nie jest najgorsze. <laughs> No, mogło być gorzej zawsze.
Albo po prostu jesteście krok do przodu. Chcesz trochę tego halloumi?
Mhm. Uuu, chcę.
Weź sobie.
Mm.
Mhm.
Mhm. Ale zaraz go zgrillujemy i będzie pysznie.
Mhm. To co, lecimy grillować?
Mhm. Tak, i tofu też podsmażymy i wrócimy tutaj. Mhm.
Jesteśmy po przerwie. Werka, powiedz, co zrobiłaś.
Tu jest halloumi grillowane, pyszniutkie, chrupiące, generalnie wiadomo, halloumi z patelni.
No halloumi to halloumi, jakby klasyk.
A tutaj jest tofu, też z patelni, ale on jest w tej marynacie i też jest pyszniutkie. Jest lekko słone, bardzo słone nawet Kasia powiedziała, ale takie ma być.
Jest słone. Ale jest dobre.
No i lekko słodkie też, nie wiem, czułaś słodycz trochę?
Tak. Nie, ale może potrzebuję więcej tego zjeść.
Dobra, może.
Wiemy już też z poprzednich odcinków, że nie czujemy słodyczy tak samo.
<laughs> Z ostatniego szczególnie.
I słonego też nie. <laughs> Ciężko się je sałatki na stojąco.
No właśnie, i mogą spadać.
Ale jazda. To jest super, bo czuć tutaj musztardę w ogóle.
Bo ta francuska jest pyszna.
Jest zarąbista. Nie jest taka sucha, taka wiecie, jak dla królika. Bo ja na przykład nie jestem jakąś fanką sałatek mega dużą.
Nienawidzę suchych sałatek, lol.
No.
Kto cię tak skrzywdził?
No, bo życie.
<laughs>
Życie.
Ale jeszcze a propos zmian, muszę Wam powiedzieć,
Mhm.
że zastanawialiście się, dlaczego się w ogóle boimy zmian? Z czego to wynika?
No z takiego strachu przed niepewnością. Bo wiemy, znaczy lubimy wiedzieć, co się stanie. Bo czujemy się tacy bardziej spokojni wtedy.
Tak, też.
Ale czuję, że mnie czymś zaskoczysz.
<laughs> No dobra, bo jeszcze jest też ważna rzecz, czyli <clears throat> w trakcie, kiedy musimy podjąć jakąś decyzję o zmianie, to kwestionowane są nasze wartości.
Także słucham. Mhm.
Czyli musisz się zastanowić nad tym, co jest największą wartością w Twoim życiu i taką decyzję o tej zmianie w zgodzie z tą wartością podjąć.
Okej.
Czyli jeżeli dla Ciebie na przykład największą wartością w życiu jest, nie wiem, praca i kariera i w ogóle, no to podejmujesz decyzję w związku z tą pracą i tak dalej.
Mhm.
I tym się kierujesz w momencie, kiedy masz podjąć decyzję. Ale jeżeli Twoją największą wartością jest rodzina na przykład, no to Twoja decyzja już będzie inna i decydując się na tą zmianę, musisz wziąć to pod uwagę, tak?
No.
Więc gdzieś tam Twoje wartości życiowe są bardzo ważne w tym procesie w ogóle dokonywania zmian w życiu, więc musisz się nad tym bardzo dobrze zastanowić w momencie, kiedy...
Aha, okej. Czyli musimy się zastanowić nad naszymi wartościami, nad tym, dlaczego to robimy. I może też bym dodała, czego nas to może nauczyć. Ale to też trochę w sumie dlaczego, ale to nie zawsze. Ale warto sobie to przemyśleć. W sensie nie przy każdej zmianie koniecznie, ale przy takich większych może, albo takich bardziej stresujących.
No.
No to czemu nie? Próbuję tej drugiej i druga jest super. To tofu to jest super.
Tak?
Mhm.
Czyli siadło, to dobrze. <laughs> Musztarda francuska, ocet balsamiczny, troszkę miodu albo syropu klonowego i jest pysznie.
Wiecie, co mi się przypomniało? Słyszałam od mojego chłopaka, że słuchał podcastu Hubermana Że jak robisz coś, czego nie chcesz robić, to jakoś ci się jakaś część mózgu ci się albo aktywuje, albo rozwija, albo zwiększa.
Mhm.
Jakoś tak to było.
Mhm.
Przez co dłużej się żyje. Tylko nie można przestać tego robić, to trzeba robić w kółko.
Mhm.
Mm.
Też o tym słyszałam. Dlatego fajnie jest na przykład, nie wiem, robić coś, co sprawia Ci dyskomfort na co dzień.
Mhm.
Na przykład, nie wiem, załóżmy, jesteś praworęczna i piszesz zawsze prawą ręką, to zacznij pisać lewą.
No raczej, kto pisze lewą.
Ja piszę. <laughs> Ale anyway, zacznij wtedy pisać tą drugą ręką. I to Ci sprawia mega dyskomfort i masz takie, nie chce mi się pisać, już mam tego dosyć.
Mhm. Mhm.
Ale to aktywuje inne ośrodki w Twoim mózgu i to powoduje, że tam dobrze to działa.
Plusów jest dużo więcej niż minusów.
Mhm. Czyli trzeba być odważnym i trzeba wychodzić ze swojej strefy komfortu.
Tak.
I nie można bać się zmian. Gdyby to było takie proste, jak powiedzenie tego po prostu.
No.
<laughs> Ale wiemy, że to nie jest proste.
Tymczasem ja dzwoniąca do lekarza.
<laughs>
Także no.
Szczególnie w dorosłym życiu. Nikt za ciebie tej decyzji nie podejmie. Jak byłaś dzieckiem, no to twoi rodzice to robili, nie?
I to jest przykre, no, daj spokój. No, kiedyś to było. Się nie doceniało, jak się było młodym.
Tak. A kiedyś było, mamo, przestań w ogóle. A teraz, mamo, podejmij za mnie decyzję.
Tak, zrób coś, zrób coś.
<laughs>
Zachęcamy Was do subskrypcji, do lajków, do komentarzy, do odwiedzenia naszych social mediów, które znajdziecie w opisie, ale również, uwaga, przypominamy, że ruszyłyśmy z serią podcastową.
Tak.
Tutaj wizualnie też możecie sobie oglądnąć, a na Spotify'u dla takich ludzi, którzy zawsze tam w biegu, czy do auta, czy coś tam do kieszeni, możecie sobie nas schować i posłuchać.
Mhm.
Także zachęcamy podcast Idąc przez życie na Spotify'u.
Mhm. Tak. No my sobie idziemy przez życie i czasem rozkminiamy dużo.
Idziemy sobie przez życie. Tak, nie wiem, czy ktoś zauważył?
<laughs> Także nie, gdzie tam? Także dołączcie do nas, rozkminiajcie razem z nami i idźcie z nami przez życie. <laughs>
Tak, zapraszamy, zachęcamy, przygarniemy, także spoczko.
Tak.
No i co? Trzymamy za Was kciuki, bójcie się zmian, a i tak to róbcie. Wiecie, o co chodzi. To, że się boicie, to nie powinno Was stopować. Zwykle. Chyba że chcecie, nie wiem, skoczyć w ogień, no to spoko, że się boicie.
Nie, nie, to lepiej nie.
No.
To jest już duży hardcore.
Chyba że nie wiem, cyrk. No nie wiem.
Anyway.
Trzeba wiedzieć jednak jakoś to ocenić racjonalnie w miarę, ale trzymamy.
Plusy, minusy, tak jak mówiłam na początku. Warto sobie obu sytuacji rozważyć. Czy na przykład jak skoczycie w ogień, to coś Wam się stanie, czy nie?
No i czy to coś da w ogóle, że dla tej drugiej osoby w ogień skoczyliście?
Tak, tak. Zastanówcie się.
Tak.
Bo ja już byłabym spalona czasami, <laughs> jak myślę o niektórych osobach. <laughs> No dobrze, no moi drodzy, trzymajcie się.
Trzymamy kciuki i do następnego.
W takim razie dziękujemy za oglądanie. Pa!
Pa!